Siemanko wszystkim. Chwilę mnie nie było, miałem trochę wakacji, ale już wróciłem i na 10 dni mam wolny czas, prawdopodobnie, więc może z 2-3 odcinki się nagra. Wiem, że skłamałem, nie nagrałem od razu tego odcinka, zaraz po tamtym. Nagrałem go trochę później, <laughs> co zresztą widać. I dzisiaj mam nadzieję, że będę grał trochę poważniej. Bo wiadomo, nie chcę mieć jakichś strachów, jak wczoraj. Już się plątam. Dobra. Zignorujmy to, przejdźmy od razu do akcji, tam gdzie byliśmy. SCP-500 to mały plastikowy pojemniczek, w którym zawiera 47 czerwonych kapsułek w czasie pisania tego tekstu. To jest SCP, to jest pigułka, która leczy każdą dolegliwość. I można te SCP znaleźć w grze, jest przydatny jak jest się bliskim śmierci. O, bez jaj. Cudnie. Jak się okazało, tamten zapis nie jest kompatybilny, więc musimy zacząć od nowa. Szkoda. Trochę szkoda, ale ja nie miałem problemu z zapisem. Dobra, to skasuję to. 5, znaczy no 3, 2, 1. Ok. Skasuj. Musimy zacząć nową grę. Wyłączę intro. Kaurt pojazd. No, może być. O, to jest ten nie wiadomo co, co mnie atakowało. <laughs> To są chyba gady, jak się nie mylę. Z tego co czytałem. I one powstają z ludzi, mianowicie z dzieci chyba. Jakieś dziecko się urodziło. I po pewnym czasie zaczęło wykazywać wrażliwość na światło, wyostrzony słuch i inne sprawy. W ogóle to miałem nagrane jeszcze, nagrałem atak na Facebooka na mapie internetu. Okej, gramy. Zapis. Nie mogę zapisać. Patrzcie, jak chodzi płynnie. 30 FPS-ów, mogę nawet więcej nagrywać. Wii.
Entity behind you.
The site is experiencing multiple Keter and Euclid level containment breaches.
Oh, shit. Keep your eyes on it.
Full site lockdown initiated.
Just keep on watching. Got it.
Hello. Cześć. Cześć. Okej, gra zapisana. I rozpoczynamy rozgrywkę. Będzie echo, niestety. Gram na głośnikach, bo mam popsutą kartę dźwiękową. I tak straciłem. Ej, say what? Czy ty sobie jakieś jaja robisz? To bardzo niezrozumiałe. Tyle powiem. Nie mam karty. Na razie pójdę tędy. Ej. On sam otwiera drzwi. On umie otwierać teraz te drzwi. Świetnie. Kolejny raz ta winda. Co to jest? Czemu ta podłoga jest czarna? Tak, będzie nudny odcinek. Zamierzam nie krzyczeć tym razem. Poza tym jestem... Nie, ale dlaczego jest podłoga czarna? Nie ogarniam. Poza tym jestem trochę taki obolały, plecy mnie bolą. Żal! Bolą mnie plecy, coś mi się krzywo spało. Skąd ja przyszedłem? Stąd, nie, stamtąd. A trudno, idę dalej. Nie przejdziemy gry w tym odcinku, na pewno. Mam nadzieję, że dojdziemy przynajmniej że damy radę uzyskać kartę. Ej, właśnie, to był mój cel, żeby dojść tutaj. Ej. Jakie mieciarki przeszły!
Surprise, motherfucker.
Czym ty jesteś? On mnie nie wystraszył, ale patrzyłem się na niego, tak nagle całe plecy mi się napięły. What the hell? To jest najciekawszy easter egg, jaki w życiu widziałem.
Oj. Chwila, czy on mi sam mrugnął? Nie. Coś mi nie wyszło. Karta, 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 karta. Coś to ma? Nie. Wiem, co to robi, ten pokój. I dopóki będę chodził w kółko, to będą się nowe rzeczy pojawiać, mam nadzieję. Poza tym dodali chyba to, co zasugerowaliśmy na forum. Mały dodatek miał być. Zasugerowaliśmy na forum, żeby pokój po paru przejściach odwrócił się do góry nogami. Chyba to Regalis przyjął, twórca gry. Mam taką nadzieję. Więc będziemy chodzić w kółko aż do skutku. Ale mi się giba postać. Say what? Dokładnie wiem, że to jest ambience, a jednak ciągle się boję tych odgłosów. Chociaż przejrzałem wszystkie pliki gry milion razy. Zresztą, no chyba nic nie znajdę. Zresztą już to mówiłem. Już to mówiłem, ale... Znaczy, już to chyba mówiłem, ale raz chciałem... Poprosiłem Regalisa o pliki źródłowe. I dostarczył je parę dni później, upublicznił dla każdego. Wejdę tutaj. No i właśnie nas zaatakuje, bo wiem, że jest pewna przydatna rzecz tym razem. Control, chyba. Okej. Never mind. Coś tu zmienili? Chyba nie. Ale ładnie im to wyszło, naprawdę. Nie wiedziałem, że Blitz 3D jest w stanie... Co się dzieje? Wiedziałem, że Blitz 3D jest w stanie takie rzeczy robić. O, 1484. To jest podobno kod do otworzenia drzwi od tuneli, od tych tuneli, gdzie jest SCP-106. Dlatego Mateusz Eleven Gajewski.
Surprise, motherfucker.
Dlatego Mateusz Eleven Gajewski, wiem, że ja cię oglądam, ty mnie czasem też oglądasz, tak się składa. To wiem. Wiedz, że wejdź tam do tamtego pokoju. To będziesz miał... Nie będziesz musiał biegać w tamtych losowych tunelach znowu. Wycofujmy się. Powinienem zamykać drzwi za sobą, ale nie chce mi się tego robić. Pierwszy... Słyszałem go! Mój aktualny cel to znalezienie karty poziomu drugiego w tym pokoju z szybami, a następnie 914. Nie ma maski gazowej. A on się nie rusza jak zawsze. Ej, on tam był. Zamknij to. Jak zdechnę z niego, z jego powodu znowu, tak losowo kompletnie, rzuci się na mnie, to się wystraszę. A tego nie chcę, naprawdę. Jak zawsze nic nie gadam. Ale skoro nic nie gadam... Skoro nic nie gadam... Trochę przyszedłem. Jest. Nie, stąd przyszedłem. Tak, stąd przyszedłem. Będę łaził, aż coś ciekawego znajdę i wtedy się zacznę ponownie. Jest maszyna. Znalazłem ją tutaj. Jest maszyna, ale nie wejdę tam. Więc jeszcze tylko pójdę poszukać karty poziomu drugiego. I będzie dobrze. <sighs> Nie ogarniam. Nie boję się, a mam takie straszne dreszcze. Znaczy, ja myślę, że się nie boję. Czy ja stamtąd nie przyszedłem? Nie. Nie, stąd nie przyszedłem.
Zamknij, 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 zamknij. To jest skryptowana sekwencja, ale on może wtedy wyjść i zacząć mnie gonić, a tego naprawdę nie chcę. W każdym razie wiem, którędy iść po kartę poziomu drugiego. Zobaczymy się tam. Okej, jesteśmy. To jest tu przy wyjściu. On tutaj jest. Oj, on tutaj bardzo jest. No. On tutaj bardzo jest. 372 SNAV Navigator. Dobra, na razie stąd wycofajmy się lepiej. I zobaczę, co jest. Jesteśmy tutaj, jeszcze tutaj nas nie było. Więc pójdę sprawdzić. I tak będę musiał się zawracać.
I think the shortest way out is through the southeast wing. Follow me. Did you hear that?
Wyjdź stąd! Nie dam ci stąd wyjść! Otworzysz. Nie, nie otwieraj. Nie czuję potrzeby, żeby tam iść. Nie wychodź. Zły pies. Zły aniołek. Nie wychodź. Nie wychodź. No. Jesteśmy bezpieczni. Mniej więcej. Nie zamykałem za sobą drzwi. Nie tutaj. O, teraz zamknąłem. Okej, wrócę tam i znowu się zobaczymy. Okej, jest. Już jesteśmy przy maszynie. Tadam! Wrzucę wszystko, co trzeba. Rzucę obie karty. Okej. Muszę ją trochę bliżej dać. Gdzie ona jest?
Ej no. Czy ja właśnie zgubiłem kartę? Please. Please. Wypadła mi karta poza mapę. O ja walę. To jest niefajne. Dobra. Trudno. Mam to gdzieś. Maska, nie maska, spadnie, nie spadnie, trudno. Jeszcze navigator, o. Proszę bardzo. Nie zapisujmy. Na very fine. Nie zgadnę, Mastercard. Nie, keycard. Mastercard, ale nie ma maski. Ej, nie ma maski. A ty... Tak, bo maskę chyba zgubiłem. Dobra, nie. Moment. Load game. Tylko gdzie ja zapisałem? Wrócę do was, jak będę miał wszystkie poziomy. Jak będę miał wszystkie itemy, ok. Dobra. Jestem. Zapisz. Otwórz. Włóż. Któraś musi wypaść. Jako dobra. I znowu straciłem kartę, nie? Maszyna naprawdę nie chce współpracować. Już trzeci raz będę próbował. Znikają mi przedmioty. Jest Omni. Jeszcze tylko trochę rzeczy więcej. Maska. Jej! Nawigator.
W tym momencie zapiszę. 6. 6, 8. 6, 8, 2. 6, 8, 2, 8. Nie wiem, co się stało, ale przestało mi nagrywać. Na moment. I teraz pewnie nie będzie synku, ale dobra, już. 6, 8, 2, 8. Postaram się pamiętać. 6, 8, 2, 8. Save. Wybieramy się w tym momencie na Heavy Containment Breach. Czy Heavy Containment Zone. I w tym momencie, przechodząc przez te wrota, żegnam się z wami serdecznie. Zobaczę jeszcze, co za tymi drzwiami. No fajnie. Żegnam się w tym momencie z wami serdecznie. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Znowu save. Ale mi to długo trwało. Odcinek nawet nie będzie taki długi. Tym bardziej, że większą część wyedytuję. Postaram się, żeby kolejny był dłuższy. A na razie do zobaczyska i powodzenia, lajkujcie. Powodzenia w waszym własnym przejściu. Lepiej wyjdę. Powodzenia w waszym własnym przejściu. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, sugerujcie. Pomagajcie mi w rozwoju tego kanału, bo on ma już... Nie. Mój kanał ma już prawie 6 lat. I po prostu nie jest znany, nie musi być znany. Ma mało filmów, nie zasługuje na sławę. Ale fajnie było, gdyby którykolwiek z moich subskrybentów się przynajmniej udzielał, bo jak na razie oprócz lajków nie mam żadnego komentarza, z reguły nie mam komentarzy. Co nie jest fajne.
Tak więc przybliżam się do mikrofonu, żebym nie musiał krzyczeć. Nie muszę krzyczeć, mam niższy ton głosu. Żegnam was wszystkich, do zobaczyska, cześć!